Zwłaszcza w godzinie próby, nie tylko wtedy, kiedy wszystko jest pod kontrolą, ustabilizowane, bo wtedy łatwo jest wierzyć. Kiedy mamy sukcesy, kiedy inni nas chwalą, kiedy ekonomicznie jesteśmy wyrobieni na tyle, że możemy coś odłożyć, mamy jakieś oszczędności. Możemy mieć taki stan, że jestem spokojny, spokojna. W cudzysłowie łatwo jest wtedy wierzyć. O wiele trudniej jest, kiedy wszystko się chwieje. Kiedy nie ma tej pewności, czy wystarczy pieniędzy, jak będzie z moim zdrowiem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Jana. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz. Jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł.
Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, ja to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. Oto słowo Pańskie. Co takiego przeraziło, zatrwożyło apostołów, że Jezus musiał im powiedzieć na samym początku tej wypowiedzi: niech się nie trwoży serce wasze. Jakbyśmy popatrzyli chwilę wcześniej, Jezus w czasie ostatniej wieczerzy zapowiada uczniom zdradę Judasza, zapowiada zaparcie się Piotra. I to są te sytuacje, które tam obecnych uczniów, apostołów pędziły w właśnie jakieś takie przynajmniej zmieszanie, jakiś lęk, jakiś niepokój. I dlatego Jezus mówi: niech się nie trwoży serce wasze. Tych apostołów w wieczerniku przestraszyło, zatrwożyło to, co Jezus powiedział o ich reprezentantach, przedstawicielach, którzy tak naprawdę mieli zrobić coś złego. Czyli zdradzić swojego Pana, wyprzeć się swojego Pana. A ile jest takich sytuacji w naszym życiu, kiedy my się czegoś boimy? Ile jest takich sytuacji, kiedy nasze serce jest strwożone? Dlaczego nasze serce jest strwożone? Kiedy ono to się dokonuje? Najczęściej. Wtedy, kiedy coś nam zagraża. Kiedy coś zagraża naszemu ustabilizowanemu życiu, które mamy pod kontrolą. Kiedy coś powoduje, że zaczynamy się lękać, obawiać, bo zagraża nam jakaś utrata bezpieczeństwa, jakieś niebezpieczeństwo. Wtedy się boimy. My lubimy mieć życie bezpieczne. Każdy z nas, to jest naturalne. Zabezpieczone, bezpieczne od strony materialnej, od strony duchowej, od strony relacji z ludźmi.
Ale doskonale wiemy, że przychodzą w naszym życiu takie momenty i takie sytuacje, które destabilizują ten stan. W sensie, że pojawiają się zaskakujące zwroty akcji, przebiegi wydarzeń. Nie tylko dlatego, że są choroby, że ktoś umiera, że są wypadki drogowe, komunikacyjne, ale też dlatego, że po grzechu pierworodnym, jako konsekwencja, ten strach, lęk jest czymś, co trapi człowieka. I dlatego potrzebujemy usłyszeć wiele razy takie słowo pocieszenia od Chrystusa. Zobaczcie, że Jezus mówi niesamowicie optymistyczną i piękną perspektywę. Wierzycie w Boga? We mnie wierzcie. Mówi o perspektywie nieba, o przygotowaniu miejsca dla nas w niebie. O tym, że jest dla nas takie miejsce przygotowane, taka rzeczywistość, w której będziemy czuć się bezpiecznie, w której nic nam nie będzie zagrażało, dopóki jesteśmy tutaj. I dopóki jesteśmy tutaj pielgrzymami na ziemi. Są takie momenty i są takie sytuacje, w których będziemy doświadczali lęku, obaw, tak jak apostołowie, tak jak uczniowie. Ale Chrystus chce nam dawać to poczucie bezpieczeństwa, które wynika z wiary, w oparciu o wiarę. Dlatego to słowo dzisiaj, przez to słowo Jezus chciał umocnić i apostołów, ale też i każdego z nas do wytrwałości w wierze. Wierzycie w Boga? We mnie wierzcie. I mówi potem o tej perspektywie nieba, mówi o tej też relacji, jaka jest między Ojcem i Synem, o tej relacji miłości, jedności, tego współdziałania dla zbawienia człowieka, o tej relacyjności, do której Bóg też nas zaprasza i powołuje, byśmy chcieli z Nim nawiązywać tę relację wiary, miłości, ufności, zaufania, w której mimo wszystkich sytuacji dnia codziennego, trosk, którymi tutaj jesteśmy pochłonięci, chcieli wyżej postawić nasze dobro wieczne, to znaczy życie wieczne, niebo. To, do czego Bóg nas, co dla nas przewidział, jako ten stan prawdziwego szczęścia w zjednoczeniu z Nim, z Bogiem, z Jego miłością, która usuwa wszelki, gdzie już nie ma miejsca wtedy na lęk, na strach, na obawę.
I ciekawe jest, że w tym fragmencie w Ewangelii aż 6 razy pojawia się wyznanie czy słowo, kiedy Jezus mówi o wierze. Zobaczcie, że Jezus mówi: wierzycie w Boga? We mnie wierzcie. A potem mówi: czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Potem mówi: wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. I potem mówi: kto we mnie wierzy, będzie dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Wszystko się opiera o wiarę, o postawę wiary. To znaczy tej postawy, która jest fundamentem naszego życia. Jeżeli szatanowi uda się nam osłabić w nas wiarę, zdestabilizować w nas żywą relację z Bogiem, na drodze wiary, ufności, zaufania, także w chwili próby, w chwili trudności, w chwili cierpień, w chwili porażki, w chwili poczucia przegranej, kiedy uda mu się zdestabilizować nas na drodze wiary, wtedy rzeczywiście ten grunt pod nogami nam się chwieje. Wtedy się boimy. Ale jeśli jesteśmy zatroskani o umocnienie w sobie wiary, zwłaszcza w godzinie próby, nie tylko wtedy, kiedy wszystko jest pod kontrolą, ustabilizowane, bo wtedy łatwo jest wierzyć. Kiedy mamy sukcesy, kiedy inni nas chwalą, kiedy ekonomicznie jesteśmy wyrobieni na tyle, że możemy coś odłożyć, mamy jakieś oszczędności. Możemy mieć taki stan, że jestem spokojny, spokojna. W cudzysłowie łatwo jest wtedy wierzyć. O wiele trudniej jest, kiedy wszystko się chwieje. Kiedy nie ma tej pewności, czy wystarczy pieniędzy, jak będzie z moim zdrowiem, jak będzie w tej relacji, która jest może jakoś trudna, napięta, jak będzie dalej z pracą, z edukacją. My jesteśmy otoczeni różnymi sytuacjami niepewności, bo ten świat z natury jest światem niepewnym. Nie tylko dlatego, że są katastrofy, kataklizmy, sytuacje, mówimy czasem, że jakieś ekstremalne zjawiska w przyrodzie, tak? Bo przyszła, nie wiem, trąba powietrzna, bo było trzęsienie ziemi, bo było tsunami.
O ile to jest daleko i mówi, to jest na innym kontynencie, to możemy patrzeć, no dobra, to nam nie zagraża. Ale kiedy są sytuacje blisko, wokół nas, w naszym domu, w naszym otoczeniu, kiedy ta sytuacja jest zdestabilizowana, co nam zostaje? Innego niż uciekać się na drodze wiary w tej postawie zaufania. Boże, ja ufam Tobie. Ty jesteś moją ucieczką. Jeżeli byśmy czytali psalmy tak naprawdę z zrozumieniem, jako swoją własną modlitwę, to tam praktycznie w bardzo wielu fragmentach jest słowo modlitwy o umocnienie w wierze, w chwili próby. Kiedy nieprzyjaciel zagraża, kiedy moje życie jest zagrożone, kiedy doświadczam jakichś trudności. Wiele razy właśnie psalmy wyrażają kondycję człowieka w jego zmaganiu, w jego trudności. Ale dzisiaj Chrystus mówi, popatrz, tu jest ci na ziemi czasem trudno. Chrystus mówi, wiem to. Ja wiem, kiedy jest ci trudno. Ja wiem, kiedy twoje życie jest zdestabilizowane. Kiedy sobie nie możesz z czymś poradzić. Ale Jezus też dzisiaj w tym słowie mówi, popatrz, idę przygotować ci miejsce w niebie, abyś ty mógł być, abyś ty mogła być tam, gdzie ja jestem. A gdzie jest Jezus? Jezus jest w niebie, jest z Ojcem, w relacji do Niego, w tej miłości, którą On daje, którą napełnia i która daje to poczucie bezpieczeństwa. Miałeś, miałaś w swoim życiu takie doświadczenie, że z powodu miłości kogoś czułeś, czułaś się bezpiecznie? Dał ci ktoś tak na ziemi, w relacjach ludzkich, poczucie bezpieczeństwa? Miłość Boża jest czymś o wiele jeszcze większym i pewniejszym. Bo miłość ludzka potrafi zawieść, nie sprostać tym oczekiwaniom, które my tutaj na ziemi czasem mamy. Ale w miłości Bożej nie ma żadnych wad, nie ma żadnych spadków formy. Ona jest czymś trwałym do nas. Dlatego mówi Chrystus o tym, żebyśmy dzisiaj, ilekroć doświadczamy różnych sytuacji zatrwożenia, lęku, obaw, popatrzyli na to dzisiejsze słowo z Ewangelii, wzięli je za swoje. Kiedy Jezus mówi, naprawdę idzie przygotować nam miejsce, by nas zabrać do nieba. Jak On przygotuje wszystko, jak stwierdzi, że jesteśmy przygotowani, zabierze nas do siebie.
Dlatego nieba, przejścia do życia wiecznego, życia wiecznego w ogóle, nie musimy się obawiać, bo jest czymś pięknym. Jest przepiękną perspektywą, do której Bóg przeznacza nas, bo chce mieć nas na wieczność, na zawsze przy sobie. Taka jest Jego miłość. Obyśmy mogli to odkryć. Odkrywać, że Bóg jest pełen zamiaru miłości i pokoju wobec nas, a nie napięć i obaw, o które czasem może nawet gdzieś tam nieświadomie oskarżamy Pana Boga. Bóg jest całkowicie po naszej stronie. Chce przygotować nam i ma dla nas miejsce w niebie. Po naszej stronie jest tylko, czy chcemy tam być. Czy chcemy mieć tę pełnię życia od Niego.